Nie, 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 nie. Patrzcie, patrzcie, co? Co? Eluwa Kremowa, ja jestem Kremol i dzisiaj to wy zadecydujecie, jakimi postaciami mam grać. A więc słuchajcie, kiedyś pojawił się już materiał na moim kanale, gdzie to wy głosowaliście na moim Instagramie. Zresztą ten film znajdziecie teraz w prawym górnym rogu w waszym ekranie w karcie. I ten film wam się całkiem spoko spodobał, słuchajcie, bo głosowaliście tam właśnie, jakimi postaciami mam grać i tak dalej, i tak dalej. I pomyślałem, że zrobimy sobie tego drugą część, ale już tak tylko bardziej skupimy się na postaciach. Także bez zbędnego przedłużenia, słuchajcie, nagrywamy pierwszą relację i wrzucimy sobie do niej ankietę. Eluwa Kremowa, słuchajcie, właśnie nagrywam film o tym, jak wy decydujecie, jakimi postaciami mam grać w Brawl Stars, słuchajcie, tak zagłosujcie teraz, czy mam zagrać Brockiem czy Piperką. Dzięki wielkie. Moi drodzy, i zagłosowaliście na pierwszą postać, że będzie to Piper, także właśnie, słuchajcie, sobie tę postać wybrałem i będziemy sobie nią teraz grać. Okej, tu jest Dynamike i... Dobra, zabiłem go, ale pięknie już na start pierwszy frag poleciał. Patrzcie, teraz jeszcze tego Karla ubiję. No daj się Karl zabić. Aj, nie no, zabraknie mi, zabraknie mi ewidentnie. I teraz tak, chciałbym jeszcze tą skrzynkę rozwalić. Tu idzie Jessie, tam idzie Carl, to może być mój problem. Dobra, ja się wycofam chyba. Ja się chyba wycofam. Dobra, nie no, tak, muszę się wycofać, bo może być bardzo słabo ze mną. Dobra, generalnie w sumie wolę Brocka, wolę Brocka, słuchajcie, jakby też co mogliście się dowiedzieć e, u mnie w filmie. E, moje top trzy postacie w Brawl Stars, do czego was oczywiście zapraszam, jeżeli go jeszcze nie widzieliście teraz w prawym górnym rogu ekranu. I tam właśnie wam mówiłem, słuchajcie, że bardzo lubię Brocka, także właśnie wolałem tego Brocka, ale Piper też nie zła, okej? Piper też lubię, więc jakby tutaj na pewno na nią nie mogę narzekać. Nie no dobra, tutaj nie mam nic do roboty, jakby w sensie nie, nie, nie zabiję go nawet, więc muszę wycofać. Okej, mam nadzieję, że tutaj nikogo w krzaku nie ma. Okej, dobra, załóżmy, że tu nikogo nie ma, okej? To nie było dobre sprawdzenie tego krzaku, ale załóżmy, że, że tu nikogo nie ma. Tak na czuja. A tu idzie jeszcze Szelka, kurczę. O, tu jest Poco. Dobra, i giniesz, Piperko, yy, to znaczy Szelko, Szelko, przepraszam. Dobra. No ten Rico prawie by tam zginął. Mam loa, mam loa generalnie, okej, ale nie ma źle. Naprawdę nie ma źle. No i co dalej? A ja w ogóle wystrzeliłem przedtem i to mi teraz nie wyszło. No ten kart tutaj już raczej nie podejdzie. Rico zabił Leona. Nieźle, dobra, no i kurczę, ciężko mam, naprawdę mam ciężko. Muszę to przyznać. Dobra, no to co, wychylam tutaj i strzelam. Bang, bang, tu nikogo nie ma chyba w ogóle już. To nieźle w sumie. Dobra, tam obity Rico. Tu jest ten Karl jeszcze. Ajajajajaj. No i co teraz mam z tobą, Rico, zrobić? O nie! Dobra, patrz, giniesz teraz. O co? Nie, jak to? Dobra, zginął? Mam, mam drugie miejsce? Nie gin, nie gin, nie gin, błagam, błagam! Nie, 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 nie! Patrzcie, patrzcie, co? Co?
Jak to się stało? To teraz zagłosujmy, czy mam zagrać Barleyem, czy Dynamike'iem. Dzięki wielkie za zagłosowanie w poprzedniej ankiecie, słuchajcie, a teraz dajcie znać, czy mam zagrać Dynamike'iem, czy Barleyem. Zagłosowaliście, moi drodzy, że mam zagrać Dynamike'iem. Okej, spoko, w sensie jakby spoko, bo mam chyba czterysta dziewięćdziesiąt dwa pucharki na Dynamike'u, więc spoko będzie go na pięćset odrobić, jak mi się to w ogóle uda. Mam tego skina w ogóle Robo Mike, więc to też jest całkiem spoko. Okej, dobra, ee... no tutaj ta szelka jest. No i czy uda mi się ją zabić? Dobra, zabiłem ją, super, jest dobrze, jest dobrze. Pierwszy frag, słuchajcie, pierwszy frag w ogóle do mnie należy teraz w tej grze, więc To, to może być przepowiednia jakaś. Chociaż nie no, w takie przepowiednie się nie wierzy. Okej. No, tu jest Daryl. Giniesz, super, dzięki. Ale teraz pięknie, już dwa, słuchajcie, dwa pierwsze moje flagi. Wow, jest dobrze, serio. W sensie, no jakby na razie kokszę. Pod względem potek i killi. No, podejdź tu, ból. Ej, dobrze jest, serio, idzie mi bardzo dobrze. Ej, come on, widzowie, to, to jest wasza moc, to jest wasza moc, bo na razie wygrywam. Patrzcie, teraz tę godzinę robię. No dobra, może nie. Ale serio, jest dobrze. No nie no, boję się, że ktoś tutaj będzie, więc jakby nie mogę też za bardzo podchodzić. Dobra, wycofam, wycofam, ale mamy siedem potek. Dobra, tu ktoś od dołu jeszcze idzie. No i Daryl, nie denerwuj mnie. Daryl, nie denerwuj mnie, błagam, tam jest jeszcze Dynamike. Okej. No tę godzinę bym się w sumie skupił, bo on tutaj ma, jakby ma też mało tych potek. A ty co, Dynamike'u? Co, myślisz, że mnie pokonasz? Ja jestem Kremol, panie. Ja jestem Kremol, pan mnie nie zabije. Ale tutaj idzie sobie Gene jeszcze. Więc go sobie tutaj dojadę zaraz. Dobra, super giniesz, dzięki za potkę. Jak najbardziej mi się przyda. W ogóle tu jest Daryl chyba, on tutaj cały czas się ukrywa. Albo może i nie. Dobra, jednak nie, to muszę wycofać. Ej, cztery osoby zostały, jest naprawdę bardzo dobrze na razie. Podoba mnie się to, naprawdę podoba mi, mnie się to. Eee, come on, come on. Dobra, super wyszło. Super, bang, gitara. Teraz jeszcze tutaj tej, tę pam się muszę pozbyć. I będzie serio dobrze? Pięknie wygrałem. Jestem mistrzem. Ej, odblokowaliśmy właśnie końce, słuchajcie, za tysiąc, dziesięć tysięcy pięćset pucharków, słuchajcie, także sobie to odbierzemy. I tymczasem, słuchajcie, sprawdzimy sobie, czy mam zagrać Bullem, czy Darylem. Całkiem spoko wam idzie to głosowanie, słuchajcie, także dajcie teraz znać, czy mam zagrać Bullem, czy Darylem. Takie bardzo, myślę, że dosyć podobne postacie do siebie. Okej, słuchajcie, zagłosowaliście, że mam zagrać Bullem. Jest to troszeczkę cięższe zadanie, bo jakby, no, nie umiem aż tak dobrze grać Bullem i to się, no, przy-, przyznaję z ręką na sercu. Tego Rico bym podszedł na sam start. Tym bardziej, że on teraz będzie chciał chyba tutaj wchodzić do tych krzaków, właśnie. I nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, błagam, błagam, nie, dobra, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Nie! Mnie tu nie ma, mnie tu nie ma, błagam, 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 mnie tu nie ma. Co teraz? Szelka idzie, ale Szelka ma, ma przewagę nade mną. Dobra, ja muszę wycofać. O, ale jestem teraz w bardzo słabej pozycji.
Takiej bardzo, bardzo, bym powiedział. Patrzcie, tu jest ta szelka, ona zaraz na mnie wyskoczy, ja się boję. Dobra, niszczę. Mam to. Jest, dobra, udało się. Tu jest kolejna skrzynka, może się uda. Dobra, może ją wezmę, albo tutaj u góry ktoś jeszcze może być. Dobra, mam ją, super. Trzy power cubesy, nie ma źle. Przejdę sobie teraz tutaj. Tu jest ta szelka! Ła! Szelko, giń! O nie, tu idzie kolejna szelka. Idź sobie! No, patrzcie, tam ta szelka idzie. No czemu? Halo, tu jesteś pewnie szelka, co nie? No nie. Tam ta szelka zginęła. No nie, no Rico, ale wy mnie otaczacie. Czemu? Nie, proszę. Nie podoba mnie się to. Wcale. No i co, i teraz czy wygram? Zabiłem! Zabiłem, zabiłem! Udało się, udało się. Wow, wow, wow. Dobra. Ej, czuję się dobry. No i co? Ja mam ultę, mogę w ciebie wjechać, ale tego nie zrobię, bo jestem mądry, haha, żartuję. Dobra, em... Ej, serio, co teraz? Może coś tutaj sprawdzimy. Dobra, podejdziemy na chwilę tutaj. Wjeżdżamy tutaj w niego. To jest chyba ten... A nie, on uciekł, uciekł już stąd. Uciekła stąd Penny, okej. No, słuchajcie, czwarte miejsce. Ej, jakby wygramy każdy pojedynek dzisiaj, to będzie serio. Wow. Dobra, to było teraz bezsensowne, co zrobiłem, okej. Muszę się do tego przyznać. To było teraz bardzo bezsensowne. Teraz muszę unikać jego pocisków, bo na blisko ja mam przewagę. Dobra, wbijam się w ciebie. No nie no, idź sobie! Pięknie, pięknie, ale ja jestem szczęśliwy. Na koniec, słuchajcie, pojedynek Penny versus Jessie. I na koniec, słuchajcie, ostatni pojedynek Penny albo Jessie. Zapraszam do głosowania. Dobra, moi drodzy, tym razem zagłosowaliście, że mam zagrać Penny, także spoko, jakby... Okej, w sensie jakby tutaj nie miałem jakiegoś wyboru, kim chciałbym zagrać, więc Penny jest dla mnie całkiem okej. No i zobaczymy, jak to wyjdzie, słuchajcie, w ogóle na razie mamy trzy wygrane gierki, dziękuję wam bardzo, widzowie, słuchajcie, bo to właśnie wy zadecydowaliście, jakimi brawlerami mam grać. I to chyba właśnie dzięki wam, słuchajcie, to wygrywam, więc dziękuję wam za to bardzo serdecznie. Mega, naprawdę wow, wow, wow. Wy to jednak macie moc, słuchajcie, to jest moc kremówek. Okej, trzeba sobie to przyznać. I, i dzięki wam na razie wygrywam. Śmiesznie będzie, jak wygramy wszystkie gierki i bardzo bym tego chciał. Ale jak tak będę gadał dalej, to pewnie nie wygram, więc się muszę skupić. No nie, nie, dobra, cofam, cofam, idź sobie, bo... No idź sobie. Już zrozumiałem, że chcesz mnie zabić. Dobra, teraz tutaj wyrzucam sobie mortarek. I teraz niech ten mortarek coś tam poobija.
Mhm, tylko gdzie są teraz przeciwnicy? A, zabrałbym tą skrzynkę, tylko boję się, że ktoś, że ktoś tutaj z tego głównego krzaku mi wyskoczy. No dobra, chyba mogę zgarnąć. No szkoda, że to działko nie pomaga mi niszczyć skrzyń. No, halo, skusi się ktoś. Dobra, wezmę to tak szybko po tajniaku. A tu nikogo chyba nie ma. Okej, tu idzie Bo. Więc jakby musiałbym teraz to moje działko lekko obronić. Dobra, coś tam trafiłem. Dobra, nie, mam loa, mam loa. <gasps> Dobrze? Działko, działko. O nie, tu jeszcze Nita idzie od góry. Dobra, ej, jest dobrze, jest dobrze, serio, jest dobrze. Aktualnie jest serio dobrze. Dobra, mam, mam nadzieję, że tu nikogo nie ma, okej? Zajmuję sobie ten krzaczek. No nie, no minami jeszcze na mnie, wyrzu- na mnie, na, na, na mnie wyskoczył z minami. Dobra, tu nie żyjesz. Ta, dobra, tam zginął. Tu mortarek. Patrzcie, i mam szansę jeszcze to wygrać. Tylko teraz muszę to dobrze rozegrać. Dobra, tutaj coś ob- obiłem, obiłem. Obiłem. No nie, obijaj działko, obijaj. You can do it. Aj, dobra. Ciężko, ciężko. Aj, dobra, słuchajcie, drugie miejsce, ale tak, słuchajcie, w tym odcinku było całkiem dobrze. Także dziękuję wam bardzo serdecznie, słuchajcie, za oglądanie. Teraz po tej stronie, słuchajcie, znajdziecie wszystkie osoby, dobra, prawie wszystkie osoby, słuchajcie, wspierające. No ale zapraszam was, słuchajcie, do poprzedniego filmu. Dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie i widzimy się już, słuchajcie, w kolejnych odcinkach, także eluwa kremuwa.